Witam wszystkich, tu Olo. Dzisiaj mamy taki delikatny unboxing kilku przesyłek tak naprawdę z AliExpress. Słuchajcie, ostatnio Wam pokazywałem fajny nóż, tani nóż za 15 zł. To była taki kawałek blachy osadzony w tworzywie sztucznym z plasticzanym uchwytem. I dzisiaj tutaj, słuchajcie, zamówiłem coś takiego, to jest, tak jak widzicie, Butterfly Sharped Training Knife Unsharped. Ciężko powiedzieć, czy jest zaostrzony, czy jest nie jest zaostrzony. W każdym razie ten nóż kosztował 20 parę złotych. I to na pewno będzie nóż niskiej jakości, ale nie o to mi chodzi. Chodzi mi po prostu o to, bo tutaj mam taki fajny nóż z mojego dzieciństwa, którego bardzo chciałem jakby usprawnić, tak? Tak jak widzicie tutaj jedna ze śrub, jeden z pivotów po prostu się uległ uszkodzeniu. Tutaj była jakaś próba dorobienia na tokarce. Natomiast nóż sam w sobie, zobaczcie, posiada dosyć duże tutaj luzy wewnętrzne, tak jakby w ogóle średnice tych otworów się nie zgadzały z tymi pivotami. No i ogólnie nóż jest dosyć ciężki, można nim robić jakieś tam triki, natomiast podoba mi się ta głownia. Mamy tutaj takiego spear pointa z taką fałszywką częściową na 2/3 praktycznie długości tej głowni. Mamy oznaczenie, że to jest nierdzewne, tak naprawdę nic więcej nie mamy. <clears throat> Natomiast kształt tych uchwytów wskazywałby na to, że to jest firmy MTech tak naprawdę, tak? Ponieważ MTechy robią takie właśnie elementy, tak? Ten kształt taki bardzo kojarzy się właśnie z tymi elementami. I posłuchajcie, to jest stary nóż i zobaczcie, one już wtedy fajnie miały takie klipsy. Klips wygląda jak po prostu kawałek przykręconej blachy i tak jak widzicie, ten nóż cały się rozlatuje, ponieważ no te śruby nie są zbyt fajne. Dodatkowo tutaj ten latch, zobaczcie, jak to wygląda. Ten latch, zobaczcie. To takie gówno mógł zrobić. Ale słuchajcie, ten nóż ma po prostu dla mnie taką wartość sentymentalną i to nie jest nóż taki typowo do trików, to jest taki zwykły kieszonkowy nóż, właśnie motylek, tak? Tym nawet ciężko robić jakieś triki, bo tak jak sami widzicie tutaj ten element głowni, tutaj ta garda jest tak skonstruowana, że jakieś triki typu Chaplin czy coś takiego pewnie byłyby jakby niezbyt bardzo komfortowe do zrobienia. Poza tym ja i tak tego nie potrafię, więc słuchajcie, nie chodzi o to, tylko chodzi po prostu o to, żeby zdobyć tutaj śruby i mam nadzieję, że tutaj w tym nożu właśnie, który kupiłem za 20 zł, te śruby będą mi tutaj pasować, bo one wyglądają w taki dosyć podobny sposób, tak? Więc jeżeli to jest to samo, to jest gitara. Drugą rzeczą, którą chciałem Wam pokazać, to jest kolejny mechanizm, jaki zamówiłem z AliExpress. Jest to mechanizm NH38, zdaje się. I on jest, słuchajcie, zapakowany w taki sposób.
Tutaj jest wrzucony wałek oczywiście do niego. Tych wałków to słuchajcie, te wałki to są to zwykłe wszystkie takie wałki właśnie sejkowe. Do wszystkich tych sejkowych wynalazków. Tak próbuję to przeczytać, ale nie widzę za bardzo, ale to jest chyba NH38. Tak, NH38A. I gdzie będziemy tutaj osadzać ten zegarek, ten mechanizm. No właśnie jeszcze nie mam koperty, właśnie jestem w trakcie szukania koperty. Chciałem, słuchajcie, to osadzić tutaj w kopercie po tym Loreo, natomiast no nie pasuje mi w ogóle tutaj ta lupka na godzinie trzeciej, więc tutaj ta koperta odpada, aczkolwiek by pasowała, tak? Do tego tutaj, słuchajcie, mechanizmu zamówiłem bardzo ładną tarczę, już Wam pokazuję. Już Wam pokazuję tą tarczę. Ona jest dosyć fajna, ponieważ <clears throat> ma taki ciekawy zielony odcień. I zobaczcie, jak to wygląda. Mechanizm kupiłem chyba w cenie 100 zł. One przeważnie są droższe, ale akurat była jakaś końcówka, przecena czy cokolwiek. I zamówiłem oto taką tarczę. Jest po prostu naprawdę piękna. Ta tarcza występuje w różnych kolorach. Jest czarna, granatowa, taka seledynowa jakby. I tutaj ta właśnie zgniła zieleń. Ona jest troszkę jaśniejsza niż na zdjęciach, tak mi się wydaje, albo po prostu to są moje ustawienia na telefonie. Natomiast tarcza prezentuje się w taki sposób. Tutaj mamy właśnie ten open heart na tej godzinie 9, więc tutaj właśnie to będzie w ten sposób wyglądało. Także będzie widać, jak serduszko tutaj to koło balansu sobie zasuwa. Bardzo fajna sprawa. Zawsze chciałem mieć taki zegarek. No i w końcu, słuchajcie, no życzenie się ziściło. Jak na razie kwota tu jest 150 zł. No i szukam właśnie koperty. Ale to już będzie temat zegarkowy, na pewno pojawi się to w jakimś tam materiale dalszym. I kolejną rzeczą, jaką chciałem Wam pokazać, to jest, słuchajcie, multitool. Multitool kupiony za 64 zł z AliExpress. Tych multitooli, słuchajcie, sprzedali już parę tysięcy. Ja się zastanawiałem, gdzie tu jest, słuchajcie, jakaś taka petarda w tym multitoolu. Ten multitool, słuchajcie, 64 zł. Mnie się udało akurat kupić czarną wersję, bo sami wiecie, że jestem mega taktycznym gościem. I tutaj wewnątrz dostajemy multitool w takim połczyku. Ten połczyk to jest taki, wiecie, taka kaszanka, ale on trzyma. Ja noszę już od prawie miesiąca na pasku w tym połczu multitool. Jak na razie nic się nie urwało, nic się nie rozwaliło, więc spoko. Ten multitool to jest oczywiście tak brzydko powiem, podjebka jakby z Leathermana. Oczywiście, jeżeli wiecie, jaki to jest model, to dajcie znać. Już Wam pokazuję, jak szczęki wyglądają. I słuchajcie, bardzo ładnie. Oczywiście wszystko jest na sprężynce, zobaczcie. Ta powłoka lakiernicza, ona jest trochę taka błyszcząca, widzicie? Ona nie jest taka matowa, ona jest taka lekko błyszcząca, ale jak na razie się trzyma, coś tam szczypcami porobiłem. Troszkę tam się coś starło. Ma tutaj wymienne szczęki do cięcia, przecinania jakichś tam drutów. Oczywiście tutaj po otwarciu mamy dostęp do mechanizmu dodatkowych narzędzi. Tutaj mamy Philipsa i oczywiście to jest szydełko, tak, szydełko. Ono jest tutaj zaostrzone. I powiem Wam, że to jest nawet ostre, bo często się spotyka, że te wszystkie takie ostrza, które są pomalowane na czarno, one przestają być ostre. Natomiast w tym przypadku, no też to występuje, natomiast no jest to wyczuwalne pod palcem, tak? Z drugiej strony oczywiście będziemy mieć pewnie jakiś tam szereg śrubokrętów płaskich połączonych z jakimiś tam otwieraczami do konserw, otwieraczami do butelek. Nie wiem, po cholerę tutaj te zawsze otwieracze do butelek dają. Dodatkowo tutaj mamy jakiś taki do cięcia pasów, który też nie jest za ostry, ale jakby się tak troszkę człowiek, to, że tak powiem, zmobilizował, to na pewno by coś tutaj z tego zrobił. Oczywiście klips wygląda na to, że klips jest, nie wiem, czy to czarne tak dobrze widać, klips jest oczywiście przykładany, można tutaj na to drugie ramię przykręcić, mam nadzieję, że długość śruby na to pozwoli. Oczywiście, słuchajcie, te wszystkie narzędzia są blokowane, tutaj mamy taką blokadę, wystarczy to wcisnąć, teraz możemy zwolnić. I po zamknięciu tutaj mamy jeszcze taki ciekawy zestaw kluczy do kręcenia śrub płaskich, tak? Tutaj mamy do siódemki, ósemki, czternastki i dziesiątki, więc cztery rodzaje śrub możemy odkręcić. Czy jest to, że tak powiem, do ogarnięcia, czy to jest wygodne, bezpieczne? No nie wiem, ciężko mi powiedzieć, jeszcze tym nic nie kręciłem, nie miałem takiej potrzeby. Tak to mniej więcej na chwilę obecną wygląda. I tutaj jeszcze akurat po otwarciu tutaj tego zestawu do tych kluczy, do tych śrub płaskich mamy akurat tutaj blokowane narzędzia. Tu mamy pilnik dosyć długi, od razu z linijką centymetry i cale, tak jak widzicie. Z drugiej strony mamy piłkę, tutaj mamy taki jinx do wyciągania. Ona tak też jest blokowana, tak jak widzicie, więc spoko. Możemy to tutaj po wciśnięciu zwolnić. A z drugiej strony będziemy mieć, zdaje się, nóż zwykły i nóż z ząbkami. Zresztą zobaczymy za chwilę. Czy nie, nożyczki będziemy mieć. Tu jest nóż zwykły i powiem Wam, że ten nóż jest całkiem fajny i dosyć długi. Tu jest dosyć długi. Jest tutaj Powiem Wam, całkiem dobrze wykorzystana ta przestrzeń akurat w tym narzędziu, bo akurat pilnik mógłby być trochę dłuższy. <clears throat> To samo tutaj z tą piłką też mogłaby być trochę dłuższa. To jest taki jakby na chwilę obecną jedyny mój zarzut. I na samym końcu tutaj znajdują się nożyczki. I te nożyczki, ja na początku miałem problem, bo one tutaj się jakby przycinają. Natomiast tutaj trzeba zwolnić w ten sposób i teraz dopiero dochodzi do zaskoczenia tej blokady. I nożyczki fajne tnią, dodatkowo one tutaj mają, zobaczcie, taki garb. Jak trzeba byłoby na przykład na kimś rozciąć jakiś tam materiał czy coś, kawałek koszuli, koszulki, cokolwiek, tak żeby go nie poranić, to tutaj właśnie jest takie coś, żeby można było sobie z tym poradzić. Więc moim zdaniem, słuchajcie, zestaw całkiem fajny. Śmieszne pieniądze, bo 64 zł. Sami przyznacie, że no nie wszędzie można za takie pieniądze coś kupić. A tutaj dostajemy całkiem fajny zestaw, który ja na chwilę obecną spokojnie mogę Wam polecić. I słuchajcie, te multitoole, one nie mają żadnego jakby oznaczenia tutaj. Na tym pudełku nie znajduje się żadne oznaczenie takie, które by mówiło, że to jest jakaś firma, że to jest jakiś model. Po prostu piszę multitool, kartonik. W środku w tym kartoniku też się nic nie znajduje, więc tak to mniej więcej wygląda. I te multitoole najczęściej można spotkać w wersji takiej ze stali, tak? Takie stalowe, srebrne, wiecie, o co chodzi, nie? Taka goła stal można spotkać. Natomiast ja bardzo długo szukałem, polowałem na taki multitool czarny, w końcu mi się udało i jestem, powiem wam, z niego całkiem dobrze, całkiem zadowolony. Ten klips fajnie trzyma, można spokojnie sobie w kieszeni nosić na tym klipsie i jest gitara. On jest na tyle ciężki, że on wam po prostu nie wyskoczy, nawet jeżeli to ten multitool wtedy będzie odczuwalny, tak? Albo walnie wam o ziemię, czy tam o płytki w toalecie, rozwali płytkę oczywiście, bo słuchajcie, to waży 250 gram. Więc tutaj jest naprawdę dosyć dużo tej stali. Z czego jest to zrobione? Ciężko mi powiedzieć. Grubość tej blaszki to jest 1 mm. Nie wygląda to zbyt, że tak powiem, zachęcająco, tak? Jakoś zbyt, tak wiecie, solidnie. Natomiast no, ta waga jest dosyć, że tak powiem, uzasadnione, ponieważ to jest dosyć duże, to jest full size. To jest takie narzędzie pełnowymiarowe, można powiedzieć. Te szczęki są naprawdę fajne i no reszta też jest spoko, spoko wykonana. Nie wiem, czy oglądaliście mój materiał o multitoolu od Gerbera MP300. Tam na koniec tego materiału pokazywałem Wam podróbkę chińską i tamta podróbka, ona się, że tak powiem, nie umywa do tego tutaj zestawu, który mam tutaj w ręce. Dodatkowo tutaj, słuchajcie, te torksy to są chyba dziewiątki, z tego co pamiętam. Ja tutaj te śruby na dole dokręcałem, tych mi się nie udało odkręcić, one są zaklejone czymś fabrycznie, także jak próbujecie to odkręcać, to cały pivot się rusza, to wszystko, więc ja tego nie dotykałem, natomiast tutaj te mniejsze podokręcałem, oczywiście kapnąłem troszkę tego niebieskiego kleju do śrub, tak żeby one tutaj mi się jakoś nie rozkręciły w czasie użytkowania i praktycznie to tyle. 64 zł, śmieszne pieniądze, bardzo fajny multitool do pracy jak najbardziej. Jak mi się zgubi albo nie wiem, coś połamie, to sobie kupię drugi, skręcę z dwóch jeden i dalej będę używał, albo po prostu będę miał już na części, tak? Więc moim zdaniem na chwilę obecną jestem jak najbardziej za zakupem czegoś takiego, tak? Pokazywałem Wam różne multitoole za większe pieniądze, natomiast ten w tej kategorii cenowej do, no nie okłamujmy się, do 100 zł, bo one tak chodziły, 100, 100, na początku 120, potem 107, później te ceny spadały, bo już coraz więcej ludzi je miało, może troszkę przestały się sprzedawać. Natomiast na chwilę obecną mówię, no tych multitooli jest parę tysięcy sprzedanych i wszyscy piszą, że są naprawdę fajne i moim zdaniem jest to uzasadnione. Jeszcze raz bym kupił ten multitool na spokojnie, nie żałuję tego zakupu, więc polujcie po prostu na przeceny. W tej chwili czarne są praktycznie niedostępne znowu, natomiast te z blachy, te srebrne, one są w cenie około 100 zł, tak? Więc albo czekacie na letnią wyprzedaż i sobie coś takiego kupujecie, albo po prostu no, kupujecie sobie, bo musicie, no to i tak jesteście do przodu, bo taki Leatherman kosztuje, zdaje się, około 400 zł. Oczywiście nie ma co porównywać jakościowo do Leathermana, źle mnie nie zrozumcie, ja wam, że tak powiem, nie chcę zastąpić multitoola tutaj takim chińskim, powiedzmy, badziewiem, tak? Ale w tej kategorii cenowej ja widziałem droższe multitoole, które są gorsze jakościowo niż to, co tutaj jest, więc moim zdaniem nie ma się co, że tak powiem, wstydzić tego zakupu, ponieważ jest to dobry produkt i jeżeli Chiny idą w tym kierunku jakościowo, a cena jest śmieszna, jak najbardziej jest to spokojnie do kupienia i spokojnie mogę to Wam zarekomendować. Dobra, nagadałem się, teraz nóż. <clears throat> Zrobimy sobie unboxing, a jak żeby inaczej. Oczywiście InPost, paczka fajnie oklejona. Ja czuję, że chyba tutaj w środku jeszcze coś jest. Albo jest dodatkowo wrzucony jakiś tam zestaw tych kluczy. Może piwoty są jakieś coś. Nie, tylko to jest, słuchajcie. Tylko to jest. Nic więcej tutaj nie ma. Jest jakieś zgrubienie w tym miejscu, ale to jest chyba jakaś tam napa. Coś w tym stylu. Zobaczymy sobie, jak to wygląda. A tutaj się żadne, to samo co tam było klejone, tak? Jest to jakiś tam nóż motylkowy do ćwiczenia. Kurczę, mniejsze są śruby, niestety. Niestety śruby są mniejsze. Nic tutaj nie poradzimy. Niestety. Lipka. Takie sobie, zobaczcie, połczyk. Niestety nóż jest jak najbardziej treningowy, czyli gówno, drewno, jakaś tam głownia z blachy.
Jest już na starcie taki delikatny luz, coś jak w tym tańszym Bookerze, który Wam ostatnio pokazywałem, ten Booker Plus G10. Ale słuchajcie, można tym robić. Triki jest dosyć ciężki. Te ramiona są metalowe. No konstrukcyjnie, słuchajcie, no jest większy, tak? Jest większy, te śruby są mniejsze, więc tutaj przekręcanie tych śrub już widzę, że może zakończyć się niepowodzeniem, więc chociaż z tej strony ten pivot, on by wyglądał, jakby on był stąd. Natomiast tutaj z tej strony ta śruba, no słuchajcie, korci mnie, żeby zobaczyć tak naprawdę, czy to by było dobre. Także zaraz zobaczymy, czy będzie dawca. Tutaj też mamy jakieś, <laughs> słuchajcie, te klucze do odkręcania śrub, więc tutaj mamy piny te zewnętrzne i tak to mniej więcej wygląda. Lacz sprężynuje fajnie. No tutaj akurat tutaj w tym multitoolu, Boże, w tym motylku ten lacz jest dosyć fajnie wykonany. Zobaczymy, czy uda się zrobić jakiegoś swapa, tak żeby ten gówniany lacz może wymienić na to, może to pójdzie. No ciekawe. To wygląda na to po prostu, że w całym tym motylku najlepszy jest ten lacz tak naprawdę, tak? Lacz do czego jest potrzebny? Do trików w ogóle, tak? Przeważnie się usuwa. Natomiast przy nożu ja chciałbym mieć u siebie w nożu po prostu tego lacza, który będzie działał, więc ja go na pewno przełożę. Dobra, słuchajcie, ja Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że nie zanudziłem. Piszcie, co myślicie w komentarzach, skąd takie śruby po prostu załatwić do tego. Próbowałem te przełożyć, ale te są mniejsze od tych, więc podejrzewam, że te będą wielkości tego. Myślałem po prostu wizualnie, że no będzie dawca. Bo na szerokość to by było, na grubość to by było spoko, to by podeszło nawet. Na grubość to by podeszło. No na grubość to jest to samo, tak. Natomiast, dobra, biorę śrubokręt i kręcę. No i słuchajcie, wygląda na to, że będzie działać, że jest ok. Więc spoko. Tutaj jest ta śruba dokręcona, oczywiście podkładki są dorzucone, plus jedna podkładka tutaj z tego, co było. I tutaj bardzo fajnie, nie ma luzu jakby zbyt dużego. Znaczy, jest delikatny, ale to i tak jest bajka z tym, co tak naprawdę tutaj wcześniej było. Natomiast mam problem z odkręceniem tej oryginalnej śruby, ona będzie musiała po prostu ulec zniszczeniu. Jeszcze spróbuję to delikatnie podgrzać zapalniczką, tak żeby ten klej, bo to też było klejone, po prostu dojść.
Dość tutaj i to samo będzie tutaj z tą śrubą. Tą śrubę muszę też potraktować temperaturą, tak żeby ona się mogła wykręcić i wtedy tutaj założymy sprężynę i lacz. Słuchajcie, ten lacz, nie wiem, czy on mnie będzie tutaj banglał za bardzo, on jest dosyć gruby, zobaczcie, on tutaj nie wchodzi. Jest problem tego typu, ale nie wiem, czy czegoś tutaj nie rozszlifuję, tak? Czy nie rozszlifuję po prostu tych ramion, bo ten lacz jest naprawdę fajny, porządny. Mam nadzieję, że on tutaj powinien, tak, on powinien tutaj na szerokość pasować, na długość znaczy się. Więc on tutaj powinien normalnie fajnie zaskakiwać. Natomiast będę na pewno musiał tutaj powiększyć otwór delikatnie, jakimś wiertełkiem śmignąć, tak żeby tutaj ta śruba sobie przez to przeszło, ponieważ ta śruba, ona tutaj się wkręca w to miejsce, w którym był stary lacz. Więc słuchajcie, może coś z tego będzie. Może to będzie fajnie wyglądać, fajnie śmigać. No zobaczymy. Zależy mi po prostu, słuchajcie, na tym nożu. Jest fajny, mam do niego duży sentyment. W tej chwili praktycznie ta konstrukcja jest nigdzie nie do kupienia, więc tym bardziej zasługuje na to, żeby, że tak powiem, przywrócić go do świetności. Od razu popracuję tutaj nad tym klipsem. Może znajdę jakiś lepszy klips wśród tych nożowych, które posiadam, na dwa otwory. Może coś się wymyśli. Zaraz będę szukał, tak żeby też tutaj wsadzić coś lepszego, tak? Jakiś deep carry, tak żeby tutaj można było troszkę głębiej chować po prostu ten nóż i tyle. Słuchajcie, jeżeli materiał się podobał, tak jak wcześniej mówiłem, oczywiście łapkę w górę, piszcie, co sądzicie o rekonstrukcji tego noża i z mojej strony to tyle. Dzięki wielkie jeszcze raz za oglądanie. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Hejka.